Film w celach humorystycznych dla znajomego z Olszyny. Zobacz. Samiec, dziewiętnasty rok. Nieraz pytasz, żebym ci wysłał coś fajnego, to patrz. Jeden. Tu jest gołąb, na którego masz ochotę. osiemdziesiąt cztery dwanaście. Młody gołąb. To jest samiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No takie są, ledwo się w rękach mieszczą. Kolejny samiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ten rocznik mam obsadzony bardzo dobrze. Tu jest taki młody z dwudziestego czwartego roku. Też ledwo się w ręce mieści. Tu jest samiec z osiemnastego roku. To wszystko gołębie rozpłodowe. I nagrywam specjalnie, bo wiem, że będzie pierwszy, który do mnie zadzwoni po tym filmie. Tylko wstawiam jakiś film, to jest od razu pierwszy, nie? Samiec dwadzieścia dwa. To jest mój pupilek wyhodowany u mnie. Dwuletni gołąb. Raz. Tu jest taki samczyk. Też dwuletni. Taki samczyk dwudziesty pierwszy, czyli ta moja mocna obsada. Ojejej, jak się wyrywa. Ale jego hodowla już wygląda dobrze, także w przyszłym roku też będziecie mogli nabyć od niego gołąbki. Bardzo dużo gołębi ode mnie nabrał. Do rozpłodu chłopak młody, naprawdę w fajnym tempie jego hodowla. I o, tutaj to chyba też jeden z ładniejszych gołębi. dwadzieścia trzy. Ciężko utrzymać te gołębie, naprawdę są bardzo duże. Kolejne dwadzieścia trzy.
Także pozdrawiam.